Witam Was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj zabieram Was do Gorzowa Wielkopolskiego na stepy. Nie wiem, czy byliście kiedyś na stepach. E, dzisiaj będziecie mieli taką okazję zrobić to właśnie ze mną. E, idziemy na murawy, muławy, muławy chyba się to fachowo nazywa, gorzowskie, które są jednych z, jednymi z największych i chronionych właśnie jako rezerwat przyrody stepów tutaj w rejonie. Ja kieruję się właśnie do rezerwatu. Za mną widzicie tabliczkę, rezerwat przyrody i oglądamy dalej film. Tutaj właśnie na tych gorzowskich muraw, murawy, murawach, muławach, nie wiem jak to fachowo nazwać. Jak widzicie, można poczuć się na, jak na wydmach nad morzem. Dużo piasku, fajne ścieżki, małe górki, za chwilę po nich przejdziemy. To też jest tablica informacyjna. Jeżeli chodzi o takie informacje, to gorzowskie murawy mają siedemdziesiąt sześć hektarów chronionego prawem rezerwatu przyrody. Ciekawy kompleks murawy to e, jeden z najcenniejszych tego typu obiektów właśnie w Polsce Zachodniej. Bogactwo gatunków roślin oraz stanu z, mm, zachowania zbiorowisk roślinnych sprawiają, że ten obszar jest pod względem przyrodniczym niezwykle atrakcyjny. Tu mamy właśnie tablicę. Obszar Natura dwa tysiące. Murawy, nie muławy, tylko murawy gorzowskie. Tu właśnie są gdzieś tam informacje o tym. No i jak widzicie, obszar Natura dwa tysiące, murawy gorzowskie to specyficzny i wyjątkowy teren o charakterze stepowym stworzony przez mozaikę ciepłolubnych zbiorowisk trawiastych, stanowiących również przestrzeń do życia dla bardzo wielu rzadkich gatunków zwierząt bezkręgowych. No i tu jest właśnie ten teren pokazany na mapie. Ja się gdzieś tutaj udam na jakąś ścieżkę. Może pierw zahaczę tego hajka małego właśnie tutaj do góry, a później skieruję się w kierunku właśnie tych piasków, które widać tam. Co jest ciekawe, od centrum Gorzowa odjechałem w granicach około pięciu minut samochodem, więc będzie to, myślę, około czterech kilometrów. I właśnie trafiłem na te murawy tutaj. E, sam teren jest naprawdę fajny, ponieważ jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim, dużym mieście, gdzie jest zgiełk ulic, samochodów, korki, cała reszta, a cztery kilometry od piękny park, gdzie śpiewają ptaki, dużo zieleni, drzew i fajnego, czystego powietrza. Piesek. Na pierwszą górkę. Zwróćcie uwagę, tu ścieżki idą w różnych kierunkach. Eee, ale widok tu jest mała góreczka, ale widok już jest ładny. Popatrzcie, jak ładnie. Widać tutaj rzekę, która płynie. Tam w oddali jest most.
No i fajnie z góry wszystko się prezentuje, a tym bardziej, że dziś mamy fajny, dopisał dzień, bo parę dni temu jeszcze był mróz. Były takie zimniejsze dni, a dzisiaj mamy fajnie, bo jest teraz około szesnastu stopni i słoneczko wychodzi. Jest godzina dziewiąta rano, a ja już tutaj deptam, jak widzicie. A tutaj druga strona, właśnie te piaszczysty teren, na który będę chciał iść za chwilę. W planie mam jeszcze potem iść tam na tą górkę, którą widzicie tam, tam też powinien być fajny widok. No zobaczymy, jak się czasowo wyrobię i jak tutaj właśnie te ścieżki poprowadzą. Tu mamy znak z informacją, jesteśmy na czerwonej trasie, a ja kieruję się dalej w tym kierunku, tą ścieżką bardziej wydeptaną. Zobaczymy, gdzie ona będzie prowadzić. Mam nadzieję, że się tu nie zgubię, bo jestem tutaj pierwszy raz, trafiłem tutaj, można powiedzieć, z przypadku, dowiadując się właśnie od jednego mieszkańca Gorzowa, pytając się go właśnie, co tu fajnego idzie zobaczyć, bo sam Gorzów jako tako za dużo atrakcji, jakichś zabytków, zamków nie ma. W związku z czym właśnie pytałem, gdzie można iść, to powiedział, że jeżeli lubię pospacerować wśród zieleni, to na te murawy. Ja go zrozumiałem, muławy, wtedy tego wam tak powiedziałem. Ja wiecie, to murawy. Popatrzcie, jakie ładne National Geographic. Jak ładnie to kwitnie. Idziemy teraz wśród właśnie takich ładnych krzaczków, które pięknie kwitną. Te kolory oddaję, ale ten żółty kolor tych kwiatków to naprawdę przepięknie wygląda. Jak tak patrzymy właśnie w oddali na tę całą zieleń. I ten kolor właśnie tych kwiatów. Ptaszki ćwierkają. No urodzi, uro, urocze miejsce naprawdę, jeżeli chodzi o właśnie pospacerowanie. No to jest tu ciekawie. Co fajne, zaparkowanie też nie ma problemu. Dojeżdżając do końca ulicy z zabudowaniami, jest dużo miejsca, gdzie można zostawić auto. Jestem, dzisiaj jest sobota i e, jest puściutko. Jeden samochód stał, jedną panią z pieskiem minąłem tylko na spacerku. O, to jak widzicie mamy znak, że czerwona trasa idzie w lewo, więc tak też będziemy szli. Pytanie, idzie w lewo. No tu jakoś tak w miarę prosto idzie. Może zaraz to skręci. Wchodzimy do takiego małego lasku. Jest wiosna. Naprawdę fajnie kwiaty kwitną. Ładnie tu pachnie. Wy tego przez kamerę nie czujecie, ale ja czuję zapach właśnie kwiatu, lasów, zieleni. Coś przepięknego. No i tak widzicie, takie ścieżki leśne mamy. Teraz będziemy z górki schodzić. Co ciekawe, ścieżka tu idzie tak właśnie z górki pod górkę. Z górki pod górkę. Taki fajny hike. O, tu mam znowu oznaczenie trasy, czyli idziemy dobrze.
Dzisiaj też Was będę chciał zabrać na galę M M A, która się tutaj będzie odbywać, na którą wieczorem pojadę. Mój zawodnik startuje, więc postaram się Wam nagrać materiał i pokazać, jak realizacja takiej gali wygląda od kulis, czyli od strony trenera, od strony zawodnika i właśnie od tyłu, nie od widowni strony. Więc zapraszam też do śledzenia kanału, subskrypcji, subskrypcji mojego kanału, bo tylko dlatego się on rozwija. Oczywiście łapka w górę, komentarz, podbijają film, algorytmy Google'a to lubią, czy Google'a, YouTube'a to lubią. I przez to film jest troszeczkę wyżej i częściej wyświetlany. Dlatego będę bardzo wdzięczny za napisanie jakiegoś komentarza i danie łapki w górę. Przed chwilą wspomniałem, mamy galę. Wczoraj żeśmy tutaj przyjechali na szybko wieczorem ważenie, pięć godzin jazdy. Mieliśmy ważenie zawodników. Teraz rano wstałem, hotel miałem normalnie do jedenastej, ale ja wstałem o ósmej, szybko śniadanko i właśnie tutaj na tego hajka, żeby wam nagrać ten materiał, bo o godzinie jedenastej, jedenastej trzydzieści już muszę być z powrotem, żeby zabrać moich, mojego podopiecznego, można powiedzieć, i pojechać już na, na galę, na przygotowania. Gala zaczyna się około czternastej, o godzinie szesnastej zawodnicy już wychodzą do oktagonu walczyć, więc tak to będzie wyglądać. Więc ja z tym hajkiem tutaj, biorąc pod uwagę, że to ma siedemdziesiąt sześć hektarów, no muszę troszeczkę przycisnąć, dlatego jak widzicie cały czas prawie biegnę, górka nie górka, staram się w miarę takim marszobiegiem zasuwać, ale widoki fajne. Czuję się, jakbym był nad morzem na wydmach, mimo że jestem w Gorzowie Wielkopolskim. Popatrzcie, jak ładnie, ile piasku, jak tak mówię, wydmy. Teraz muszę zobaczyć mapę, gdzie jestem i ile jeszcze mi to zajmie, żebym się zdążył wyrobić. A chciałbym całego tego hajka naokoło obejść, całą tą trasę. No tak jak mówię, jest ona duża, więc teren jest duży. Nie wiem, na ile ta trasa jest rozgałęziona, na ile się rozchodzi gdzieś tam na, na boki. Muszę zaraz, tak mówię, mapkę sobie zerknąć i wam powiem. Ale jak widzicie, fajne, piaszczyste takie tereny na spacer z pieskiem, czy rano przed pracą. No rewelacja. Trochę świeżego powietrza. Idąc, zastanawiam się, bo ta trasa kieruje cały czas w prawo. Tam już z tyłu widzę jakieś budynki. Tak jakbym nie szedł w prawo od mojego samochodu, oczywiście biorąc pod uwagę położenie. Tak jakbym nie szedł naokoło. Nie sprawdziłem sobie, czy ta czerwono, czerwona trasa właśnie oprowadza naokoło całego. Bo za chwilę wyjdzie, że będę musiał się wracać, że nie obejdę tego naokoło. Bo tu już dochodzę do, jak widzicie, budynków, do miasta. Taką właśnie wąziutką ścieżką, którą deptam. O, ale tutaj też jest pięknie. Patrzcie, jakie górki, zaraz wam pokażę. W lewo.
Takiego terenu znowu, tam z tyłu są bloki, ale popatrzcie tutaj, jak to ładnie wygląda. Tu mam jakąś tablicę informacyjną. No, piękne górki. Znowu postaram się na jedną z nich wejść do góry. I ja myślę, nie wiem jak tam trasa czerwona, ee, bo tu się teraz rozgałęziły te drogi, przypuszczam, że gdzieś tam dalej idzie. Ja jednak skręcę w lewo, bo ja chcę dojść naokoło, żeby wyjść tam właśnie z drugiej strony tej górki, o której prędzej wam wspominałem. Czasu, tam też idą, jak widzicie, ścieżki. Tam idzie taki właśnie tunel między drzewami, gdzie można wejść. Przypuszczam, że tam też jakaś fajna trasa będzie. Tu miasto troszeczkę z góry widać. No ja się kieruję tutaj. Tutaj widać, jest jakaś zielona ścieżka. Eee, może będzie mapa, bo widzę, że jest jakiś drogowskaz. Taki, mapka. Może być jakaś mapka, żeby zobaczyć, jak ta trasa idzie. Żebym wrócił się właśnie w kierunku samochodu. Żebym nie, nie poszedł gdzieś w całkiem złym kierunku, bo nie zdążę później wrócić po zawodnika. Gdzieś szliśmy przed tą czerwoną trasą. Czerwona trasa prowadziła aż właśnie tutaj do wyjścia. Eee, no i tutaj najprawdopodobniej szła tam w prawo dalej. No ja tak jak mówiłem, chcę zawinąć, więc zmieniam trasę, ale niestety jest tylko opis kwiatów. Nie ma pokazanej trasy. A tu były kiedyś pokazane trasy. Tu jest zielona, tu jest niebieska, a tu może czerwona była. <laughs> Ciężko powiedzieć. Eee, więc mogę gdybać. No ja, jak widzicie, jestem tutaj przy tych górkach. Zastanawiam się, tam jest jakieś nawet boisko do siatkówki zrobione, takie słupki. Zastanawiam się, czy iść tutaj w lewo, czy właśnie nie pocisnąć tam do góry, na tą góreczkę. Może zrobię tak, że pójdę sobie tam do góry i z tej góry później tam gdzieś postaram się zejść tutaj na dół. Myślę, że tak by mi się udało, a powinny być fajne widoki stamtąd. Uwagę, że ścieżki tutaj są, jak widzicie, częściowo podrywane te naklejki. Ktoś zamiast to zostawić, cieszy się, że jest taka ścieżka, to to poniszczył. Pewnie ci, co tu mieszkają, wiedzą, co, gdzie mają iść. No ale tak jak ja, nowy, świeży, nie znający trasy, bym się tym kierował. To myślę, że wejście na tą górkę będzie dla mnie dobrym rozwiązaniem, bo może z niej zobaczę, w którym kierunku muszę iść, gdzie jest mój samochód i w którym kierunku właśnie muszę się kierować. A tu, jak widzicie, jak obrócę kamerę, to tu jest zrobione takie boisko na plaży. Na piasku jest bramka z jednej i z drugiej strony, tam w drzewach i tutaj. O, przybliżę wam, żebyście widzieli. A tu jest słupki do siatkówki plażowej, więc ktoś sobie tutaj może pograć fajnie. Prędzej wspominałem, tam były już jakieś domki u góry, więc kieruję się na tą górkę, którą wam prędzej pokazywałem. Znowu mam małego hajka. Znowu trzeba troszkę się zmęczyć pod tą górkę. No ale po to tu jestem, żeby się troszeczkę poruszać i pobiegać właśnie po takich wzniesieniach. Na kamerze tak nie wygląda, ale samo podejście jest dosyć strome, wam powiem. A tym bardziej, że jest tutaj piasek. Eee, ja też dzisiaj nieprzygotowany pod bieganie po górach, bo pojechałem do Gorzowa. Myślę, że ponagrywam bardziej wam miasto, jak wygląda. No ale że na mieście nic ciekawego nie znalazłem, co, że tak powiem, by nadawało się na jakiś dłuższy materiał. No właśnie skierowałem się tutaj. No i Tak właśnie deptam po takich właśnie piaskowych góreczkach. Jak widzicie, tam widać miasto, a tutaj jest ta ścieżka. Przed chwilą byłem tam, dokładnie w tym miejscu. Deptam dalej. No i niestety ścieżka prowadzi do domków, więc zostaje mi przez te krzaki zbiegać na dół. Ale widok jest ładny. Popatrzcie, jak ładnie. Niestety nie zobaczę, gdzie jest mój samochód, więc na moje wyczucie, jeżeli przyszłem z tamtej strony i szłem coraz w prawo, to teraz będę starał się iść tutaj na prosto. Widzicie, nadrobiłem sobie drogi. Teraz na szczęście jeszcze te krzaki nie są za duże, ale z górki właśnie po takich chaszczach idę, zamiast po gotowej ścieżce. Dlatego, że tamta ścieżka, którą się ubrałem do góry, na tą górkę, niestety nie prowadziła tutaj na dół. Z góry też nic nie było widać i zostało mi schodzić właśnie tędy. Dobrze, mam długie spodnie, bo troszeczkę te krzaki drapią, nawet przez spodnie. Mam nadzieję, że spodnie nie, po, nie potargam na nich. No ale kieruję się już właśnie zgodnie ze ścieżką. Nie będę sam odbijał sobie w swoich kierunkach, no bo nie mam na to zbytnio czasu dzisiaj. Sprawdzę na ścieżce. To jest oznaczenie znowu szlaków, ale niestety znowu jest zdrapane, więc chyba nic się nie dowiem z nich. Jak widzicie, nie wiem, czy trasa idzie. O, czerwona trasa, którą szłem przedtem. Jak widzicie, jednak poszłem dobrze. Idę tutaj, więc jest czerwona, jest super. Wydawało mi się, że czerwona trasa szłaby tam w prawo, a jak się okazało, nie było to na tym tam takim placu, gdzie były te boiska, dlatego oznaczenia, bo były zdrapane i kierowałem się dobrze. Jestem na czerwonej trasie, ale tu mnie ciekawie, bo czerwona trasa idzie w prawo, a ja nie chcę iść w prawo, bo ona kieruje do miasta. Nie ma nigdzie mapy, jak to wygląda ten szlak, ale tu mamy strzałkę, że właśnie czerwona trasa idzie w prawo, czyli tam gdzieś naokoło, w kierunku domków. No ja niestety chyba pójdę prosto niebieską trasą, bo chcę dojść do miejsca, z którego przyszłem. Ale wszędzie są jakieś pokazane zwierzęta, a jakieś rośliny, ale nigdzie nie ma pokazane właśnie, e, który szlak właśnie czerwony-niebieski gdzie prowadzi. Ale nie bardzo z niej rozumiem, gdzie będę. Ja chyba, na niej piszę nawet, gdzie jestem teraz, e, ale ja chyba zacząłem gdzieś w tych okolicach. Choć nie, bo ja szłem w prawo. Więc ciężko powiedzieć, możliwe, że tutaj. No ale tu bym szedł na miasto gdzieś. Tutaj też jakby z miasta przychodzi ta czerwona trasa. E, więc ciężko powiedzieć, gdzie ona tam dalej idzie. To samo jeżeli chodzi o właśnie niebieską. Tu jest początek, tu jest koniec. Więc nie ma takiego kółeczka, które chciałem, żeby zrobić. No nic, ja się kieruję tu. Mam nadzieję, że jakoś trafię i dojdę do mojego samochodu.
Tam nie idę, bo tam idzie czerwona trasa. Tak jak widać, ona kieruje do miasta, a ja nie chcę wrócić do miasta. Ja chcę wrócić właśnie tam, gdzie zostawiłem samochód, żeby zrobić właśnie kółeczko, wam pokazać całą tą trasę, te całe murawy gorzowskie. Mam nadzieję, że się nie zgubię i nie będę się lecieć z powrotem, bo tu wtedy na pewno nie zdążę. Już ponad godzinę chodzę, a, a troszkę jeszcze tego deptania przypuszczam, że tu będę miał, nim gdzieś znajdę punkt orientacji. No jak widzicie, tu mamy tą niebieską trasę, no ale nie ma co się nią sugerować, bo e, tak jak mówię, nie wiem, gdzie ona prowadzi, więc nie wiem, czy wyjdę do tego punktu, z którego chcę wyjść. Zielona trasa i niebieska prowadzi w lewo, a tu jest pokazane, że prowadzi tam zielona, a tu jest pokazane, że prowadzi tu zielona. Więc mogę iść zieloną w prawo, mogę iść zieloną w lewo. Nie, dobrze, czyli ona stamtąd przychodzi zielona, ok. Czyli zielona idzie stamtąd i idzie tutaj, a niebieska idzie tu. To idziemy zgodnie z szlakiem w tym kierunku, niebieską trasą. Oczywiście włączyłem sobie Google Mapsa, żeby orientacyjnie wiedzieć, gdzie idę, ale Google Maps jak zwykle zgubił sygnał, a moja aplikacja do szlaków górskich nie ma tego miejsca zaplanowanego. Tam nie idzie znaleźć żadnego szlaku. Więc tak to właśnie z tymi aplikacjami wygląda. Dlatego dobrze nauczyć się właśnie posługiwać takimi znakami, jak tutaj właśnie za krzakami, jak widzicie. Ładnie to wygląda za tym żółtym krzakiem, żeby wiedzieć, gdzie iść. Chodzi o takie przyrodnicze spacerki, to chyba wybrałem sobie najlepszy okres, bo faktycznie pachnie tu kwiatami, wszystkie kwiaty kwitną, ptaszki ćwierkają. No jest super. Poza tym, że doszłem do końca ścieżki i nie wiem, czy teraz iść w prawo, czy w lewo, bo tu nie ma żadnego oznakowania. Ha. Mamy koniec drogi. Jak widzicie, drzewa przede mną i ścieżka się rozchodzi w lewo i w prawo, ale są takie mało uczęszczane. No ja skieruję się jednak w prawo. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj dojdę. O, tu jest oznaczenie ścieżki. Chyba jest niebieska, więc idę dobrze. Pieńki ładnie powycinane. Tam było troszeczkę jak na wydmach. Trochę piasku. Teraz idziemy przez taki lasek, jak widzicie. Dużo takich ładnych, pościnanych, połamanych gałązek z jakimś żółtym grzybem, czy jak to się zwie. Zwróćcie uwagę. Ale ładnie to wygląda. Takie wszystko kolorowe. Pewnie zdrowe to nie jest. Pewnie dlatego te drzewa tu leżą. Bo jakiś mech albo coś. Jakiś, nie wiem, co to jest to żółte, jakiś grzyb zeżarł.
A tutaj ścieżka chyba nie za często uczęszczana, bo drzewa leżą na środku i muszę przez nie przeskoczyć. I tam leżą kolejne. Więc troszeczkę skakania mam. I właśnie sobie roztargałem spodnie. O tym właśnie wam mówiłem, że nie mam stroju przygotowanego do wyjścia w takie trasy. Wyszłem już na główniejszą trasę. Niestety spodnie, tak jak mówię, będę musiał gdzieś na parkingu przebrać. Mam nadzieję, że za dużo ludzi na mnie nie będzie patrzeć. E, ale mam oznaczenie trasy. Niebieska, zielona. Teraz muszę patrzeć, żeby się skierować właśnie w kierunku mojego samochodu. Zielona niby prowadzi w lewo, ale ja nie zamierzam iść w lewo, bo mój samochód, jak dobrze się orientuję, będzie gdzieś po prawej stronie. E, zostało mi pół godziny na dojechanie do hotelu, z czego mam jeszcze piętnaście minut autem jazdy około do hotelu. No, może nie piętnaście. Tu dojechałem niecałe dziesięć, więc nie będzie tak źle. Ale na razie nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, ile jeszcze mam do mojego właśnie punktu, z którego zacząłem. Tam też idą jakieś ścieżki właśnie w prawo. Tam też są jakieś tabliczki informacyjne. No ja się skieruję jednak tutaj dalej, bo myślę, że gdzieś w tym kierunku powinienem iść. No i tu jest właśnie oznaczenie tych tras też. No tego miejsca nie kojarzę, nie byłem tu jeszcze, więc muszę gdzieś iść dalej, żeby dojść. Z tego co wynika, to chyba na tamtą górkę wchodziłem jako pierwszy, jak przyjechałem tutaj. E, więc chyba udało mi się przejść naokoło. Kieruję się w kierunku tej górki i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem już przy samochodzie, więc wyrobię się w czasie. Muszę tylko przebrać spodnie, bo na gali w dziurawych, potarganych spodniach nie warto wchodzić. Dlatego właśnie dobry ubiór w takie miejsca jest dobry. No ja, tak jak wam prędzej wspomniałem, nie przygotowałem się, bo spodziewałem się spacerów po mieście, że te po mieście spacerował, a nie przechodził przez krzaki, drzewa i przeskakiwał przez pieńki. Niestety przeskoczyłem przez pieniek i moje spodnie mało elastyczne, takie troszeczkę napięte, bardziej błyszczące na gale, nie wytrzymały presji. No i tak będę teraz w pogniecionych spodniach z, <laughs> z plecaka e, na gali wchodził do oktagonu. No taka akcja. No ale co zrobić? Chcąc wam nagrywać hajki, to właśnie takie są szkody. Dlatego jeżeli możecie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, bo tak się dla was poświęcam, że nawet eleganckie spodnie potargałem. <laughs> A jestem właśnie w tym miejscu, z którego przyszłem, więc udało mi się przejść całość naokoło. Eee, ale jedną rzecz jeszcze muszę zobaczyć, bo tam chyba jest mapa, a ja jej przedtem nie widziałem. Tak, jestem w tym miejscu, z którego, z którego przyszłem.
Zwróćcie uwagę, że tu jest mój samochód za tymi domkami. Tu jest ta tabliczka, z której zaczynałem, pod tamtą górkę szłem. Teraz przyszłem stąd. Tak? A tu jest chyba jakiś wskaźnik, jak te trasy idą. I zamiast na początku sobie sprawdzić, to ja poleciałem do przodu, żeby na górę wejść. I szłem chyba naokoło od, tak że tak powiem, dupy strony, bo wszystkie wskazówki pokazują, że tu się ta trasa rozpoczyna. Ja bym sobie zrobił zdjęcie tego, to bym nie błądził. Ale mam nadzieję, że materiał przez to wam się podobał i że był ciekawy, że zobaczyliście właśnie, jak to wygląda. No i tu jest fajnie pokazane właśnie, jeżeli chodzi o te trasy. Tylko gdzie my jesteśmy? My będziemy tutaj. Ja szłem tą czerwoną trasą, tu, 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 tu. Tu szłem czerwoną trasą. A tutaj nie poszłem w miasto i dobrze, że nie poszłem, bo bym poszedł w miasto. Tylko zeszłem na niebieską trasę, więc miałem dobre wyczucie. I tą niebiesko-zieloną trasą doszłem tutaj, a tutaj czarną zeszłem na dół. Czyli mój ruch właśnie był taki. Gdybym wiedział prędzej, to wiedziałbym się, jakimi kolorami właśnie kierować. A ja się kierowałem właśnie, jakbym poszedł tą czerwoną, to bym, tak jak przypuszczałem, poszedł w miasto. Tak samo jak zielona szła, ja zastanawiałem się zieloną, ale też bym wyszedł w miasto, więc zmieniając kolory trasy zrobiłem bardzo dobrze. Szkoda tylko, że tego właśnie tej mapy nie widziałem prędzej. Tu jeszcze jest jakaś strzelnica, szkoda, że e, jej nie widziałem, no ale może uda się tam podjechać. Do samochodu, jak widzicie, pokażę wam, to są właśnie te domki, to są te miejsca parkingowe, przy których można stanąć. Tu jak widać nawet ludzie autami aż dotąd dojeżdżają. E, ale obstawiam, że tu jest znak rezerwat przyrody, więc pewnie tutaj dalszy wjazd, jakby tak popatrzeć, jakby jakaś straż przyjechała rezerwatu, to mogliby ukarać mandatem. A tak widzicie, znak rezerwatu. Ale tu jest dużo miejsc parkingowych, spokojnie można zaparkować samochód. Lwią część pokazałem, przebiegłem to, zajęło mi to około, żeby nie skłamać was, popatrzę na zegarek, półtorej godziny przejście, więc nie jakoś długo i nie tragicznie. Zobaczę jeszcze tą strzelnicę, mam dziesięć minut dosłownie i muszę wracać, więc deptam szybko, podjadę autem pod tą strzelnicę, zobaczymy, tam jest coś wartego nagrywania.